A do mnie dzwoniły moje elfy, żebym szybko tu przyjeżdżał, bo tu czekają na mnie grzeczne dzieci, a tu nie ma. To powiedzcie mi chociaż, jak się elfy witają ze świętym Mikołajem, jak wraca do La- Laponii. No, tak jak się z wami witałem. Hej, hej! Hej, hej, hej! Ale dziwne te święta są tutaj u was. Muszę wam powiedzieć, że w mojej ojczyźnie, tam gdzie mieszkam, jest już dużo śniegu. I jak zwykle co roku wybrałem się do was moimi wspaniałymi saniami, z moimi przepięknymi reniferami. A tu masz! Dojechałem do Polski i renifery nie były w stanie uciągnąć sań. I musiałem, dziękuję ci pasterzu, dziękuję. I musiałem przesiąść się, wyobraźcie sobie, w samochód.
Usiądź, Mikołaju.
Takie nowoczesne urządzenie, niepasujące w ogóle do Mikołaja. Ale jadąc tutaj do was, słyszałem, jak wy tu pięknie się bawicie, jak pięknie śpiewacie. I miałbym do was taką maleńką